Siemano widzowie, z tej strony Tojtek Games i dzisiaj nagrywamy odcinek z Brawl Stars. No i tak, zostawcie suba i łapkę w górę, no i lecimy z tym koksem. No oczywiście ja początek filmu już się wywalam z diamentami. A no i tak, gramy w rankingową, bo taki wymyśliłem sobie taką nową serię na mój kanał. Że to będzie tak, od brązowego do mitycznego albo diamenta będzie. No i wtedy jak wbijemy, no to nie wiem, stworzę klub i będziecie mogli dołączyć. Ale mogę nie stworzyć tak niedługo też. No to nie musi być jak wtedy. Nie, wbiję tego mitycznego albo diamenta. Więc no tak, uzbieram tylko tych 1000 tych pieniążków, no i stworzę klub. O, proszę, pieniążki, pieniążki. Tak! Akurat brakuje mi 100. Więc tak. Jak to się... Klub. Tutaj sobie opuścimy. Opuść. Tak. Utwórz klub. I nazwa klubu będzie... No, klasyk. To i tak. Podłoga. Games. No i dobra, opis. No oczywiście. Że niech będzie. Albo dobra. Po prostu kij z opisem. Po prostu damy jakąś emotkę. Oczywiście. Nie wiem, dobra. Dajemy obojętnie jaką emotkę, to nie wiem. Takie coś. Takie X. No i tak. Nie, dobra, dobra. Bez opisu, bez opisu po prostu. Będzie klub. Teraz. Jak wyjść? No dobra, no to zrobimy ten opis, bo nie mogę wyjść. A, mogę jednak. Dobra. Otwarty. No i dobra, nie będę taki, że daję nagle patrz. Tyle Polaków, tylko po prostu zero. No i zapraszam oczywiście was. Nazwa. Nazwa klubu to Tojtek Podłoga Games. Jakby ktoś zapomniał. No a zresztą napiszę tam w komentarzach. No to dobra, to jeszcze musimy zrobić jedną taką wygraną rundę i możemy mieć tego rankingowego stardropa. Dobra, gorąca strefa to jest fajne, ja to lubię. Na gorącą strefę zawsze lubiłem. Nie, no ta bloka, bo ja nie gram, bo ja grałem sam, bo ja wtedy grałem, wiecie. Nie w rankingowe, tylko w samą taką, wiecie, zwykłą.
Więc tak, o, mamy dobrych akurat. Jak ranga? Wydaje się łatwo. Czekajcie, dobra. O nie, po co ja idę tak na blisko? No po co? Nie no. Nie, dobra, co ja robię? Co ja robię? Wstałem tak, będzie albo minus 0, albo nie wiem, coś. Nie, no dobra, to może być przegrana, ale... Nie, no dobra, co ja robię? To jest najgorsza runda. Dobra, sobie polecę. Dobra. Zabiję jednego. Teraz tutaj. No. Zginę chyba. Jo, widzowie, co tutaj się odwala. Dobra. Nie, dobra, ja jestem najgorszy po prostu. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, jak to nie da, jak on nie zginął? No dobra, no to po prostu będzie przegrana. Jezus. No oczywiście. No i ja już to nic nie robię. Nie no, ci... 2, 3, no. O, plus 3, chociaż na plus to. No to tak, dobra. Co tutaj będę miał? W 1000 tych takich jakiś. A jaki jest tutaj skin do odebrania? W sumie te dwa. Aha, jeden, nie, dwa. Ten ładny jest i ten ładny. Dobra, to lecimy. Dobra. Napad, jest! Oczywiście Colta wybiorę, bo to jest akurat dobry. Dobry knockout. Znaczy, napad, jest. Już jak się ma tego, to na 11 to w ogóle. Nie no, wybierz, proszę, wybierz. Dobra, nice. Kurde, a tej mapy jeszcze nigdy nie widziałem. O kurde.
No dobra. Miejmy nadzieję, że to się nie skończy przegraną. Albo jakbyśmy mieli przegrać w to chociaż na plus, żeby było. Dobra. O, Sigma Frank. Dobra, oczywiście walimy. A, no to. Dobra, nie, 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 dobra, dobra, dobra. Tego musimy pobić. Skrzata małego. No dobra, niestety musiałem to zużyć. Dobra, uciekam. No dostał. Dobra, o! O, o! Dobra, Jezu, ale zginąłem, ale zabiłem też. Musimy tak trzymać, żeby oni mieli chociaż albo mniej, albo żeby tak było po prostu na równo, co jak wiecie. Będzie koniec gry, to oni i tak tak przegrają. Dobra, nie, ten Frank to jest po prostu dobry. Uuu, dobra. To odpalamy. Nie, no dobra. A czemu ja tam strzelam? I po co przyszłeś? O nie, o nie, o nie, o nie, proszę, zabijcie go, zabijcie, zabijcie go. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Jo, dobra, wygraliśmy, nice. Brąz 2. Tak. Weź się. I ta, jak wypadnie skin do jakiegoś zadymiarza, to ja nie wiem. Albo... Kurde, VIP, fajne. No to tak.
Dzisiaj jeszcze jeden odcinek nagram. Nie, o, potem, no i wtedy jutro. Ale następny odcinek będzie prawdopodobnie o 19 albo 18. Dobra, to jeszcze jedna runda, no i zbiór klejnotów. No dobra. No to ja sobie teraz wybiorę tego pana. O, ja nie mogę. Gorąca strefa. No to Dynamike. Nie no, chłopie, no wybieraj. Dobra. Musimy to wygrać. No to. Wkakałem teraz. Ale się odbiłem. Nie no. Pata. Pa, widzisz? Widziałeś? Wywaliłem się. <laughs> Skaczemy. Nie no, człowieku, no niech te bomby szybciej wybuchają. Dobra, po prostu się zamieniam w Miko i będę skakał. Nie no, co to jest? Ale żem się odbił. Ta. Jak ta bomba go nie zabija, no. Nie. Nie wiem, ostatnio udaje od oczywiście jakiejś, nie wiem, prosy. Jakby to nie była... To nie było można grać tak łatwo. No co to jest za gówno?
No, no to wiedziałem. No, fajnie. No dobra. No to to jest koniec odcinka. Zostawcie suba i łapkę w górę. No.